Zapachniało kasztanami, zapachniało suchym liściem.
No jest ponadczasowa. Poezja była, jest i będzie.
Zapachniało ciepłym deszczem, zapachniało wiatrem z gór.
Czym dla mnie jest Poethicon? No, na pewno jest dla mnie czymś ważnym. To są moi przyjaciele, no i to jest poezja, do której się wraca, prawda?
Wszędzie kolor złota, brązu, przemieszany z szarym niebem. Czarne skrzydła małych ptaków czynią w górze smugę znaków.
No to Poethicon powstał gdzieś w 2002 roku i to nie był zespół, tylko krąg przyjaciół sztuki, czyli grupka artystów, poetów, reżyserów, malarzy, rzeźbiarzy.
Zapachniało już jesienią na cieszyńskich skwerach.
To było dawno temu, <laughs> na studiach jeszcze. Mariusz grał z naszym klawiszowcem, Danielem Pancerzem, i akurat szukali skrzypaczki. I jakoś tak spotkaliśmy się razem na studiach, zaczęliśmy razem grać. No i dzisiaj właśnie przy tej próbie po latach przypomniały mi się te wszystkie próby na ćwiczeniówkach, na Usiu. Także tak to się zaczęło przy Usiu.
Zapachniało kasztanami.
Zapachniało już jesienią.
Najpierw to były 4 osoby, później jeszcze doszli chłopcy na gitarze basowej i na perkusji. Później mieliśmy kolejne projekty z chórami, czy tam z rozbudowanymi kwintetami smyczkowymi, a potem nastąpiła przerwa.
Zapachniało już jesienią na cieszyńskich skwerach.
Projekt do twórczości poetów Śląska Cieszyńskiego to był nasz początek, dlatego jest to dla nas taki najbardziej sentymentalny, tak myślę, i najbardziej ograny też program, ponieważ z nim najczęściej koncertowaliśmy.
Zapachniało już jesienią,
tą jesienią, która teraz drzemie we mnie.
Natomiast trzy pozostałe to właśnie jeden to jest projekt Poezja Ekologiczna Jurka Oszeldy właśnie, do której nagraliśmy płytę właśnie z udziałem również zespołu Wałachów, również Bogusia Słupczyńskiego i również Józefa Skrzeka, także bardzo taki rozbudowany. Drugi projekt to Wybrzeża pełne ciszy do pieśni, poezji Karola Wojtyły. To z kolei było z chórem i z orkiestrą. Nigdy nie zapomnę naszego prawykonania i w zasadzie jedynego takiego w takim wydaniu w pełnym składzie, kiedy towarzyszył nam chór, orkiestra, muzyków z całego Cieszyna. Wszyscy się pozbierali i właśnie 2 maja, wtedy kiedy papież umarł. To było na wzgórzu zamkowym cieszyńskim wieczorem, w przepięknej scenerii, piękny koncert właśnie. To był taki drugi nasz repertuar i jeszcze trzeci to jest do poezji więźniów Oświęcimia.
Poethicon ma swój styl jednak jakiś taki nie do opisania.
A ty mnie na wyspy szczęśliwe zawieź.
Dawniej to był zespół, z którym doświadczyłam bardzo wielu wspaniałych przygód, wspaniałych gdzieś tam spotkań takich muzyczno-kulturalnych. A teraz, przyznam się, <laughs> po tych latach bardzo miłym, zaskakującym powrotem do tego, co było i mam nadzieję, że teraz tak z takim już dojrzalszym spojrzeniem, bardzo taką fajną odskocznią też od takiej troszeczkę bardziej zwykłej, mniej poetyckiej <laughs> codzienności.
Ja myślę, że to tak jak ta ostatnia piosenka nowa, jakoś tak to jest, że człowiek zanurza się w jakimś takim świecie innym, oderwanym od rzeczywistości i gdzieś płynie, płynie. I myślę, że to jest to, ta radość z tworzenia, że może powstać coś niby z niczego, coś pięknego, kolejne wzruszenia.
Biedny Mickiewicz z rodziną na głowie żył tak jak umiał, jak los mu dał. Z materii rzeczy nic nie zostawił, bo nie o takie bogactwo dbał.